No słuchaj mistrzu, jak porównujemy ze sobą potęgi? Powinny mieć one albo wspólną, taką samą podstawę potęgi, albo taki sam wykładnik potęgi. Tutaj mamy inne wykładniki pięć i dwa oraz inną podstawę dziewięć, dwadzieścia siedem. Co w takim przypadku? Musimy znaleźć taką samą podstawę potęgi. Przekształcić te dwie liczby. W jaki sposób? Zarówno dziewiątka, jak i dwudziestka siódemka, no to są wielokrotności czego? No trójki. Dziewiątkę możemy zapisać jako trzy do potęgi drugiej, prawda? Więc piszemy trzy do potęgi drugiej. Następnie, jak widać, ta dziewiątka została podniesiona do potęgi piątej, więc przepisujemy do potęgi piątej. A dwudziestkę siódemkę też możemy zapisać jako potęgę trójki. Dokładnie jest to trzy do potęgi trzeciej. No i przepisujemy do potęgi drugiej. Zasada jest taka, że jeżeli mamy potęgę potęgi, tak jak w tym i w tym przypadku, no to te potęgi ze sobą co mnożymy. A więc liczba po lewej stronie to jest nic innego jak trzy do potęgi dziesiątej, natomiast liczba po prawej stronie to jest nic innego jak trzy do potęgi szóstej. No i co? Widać jak na dłoni, trzy do potęgi dziesiątej zdecydowanie większe. Obserwuj po więcej. Dzięki za dzisiaj, do następnego.